Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam w filmie o zegarku Casio G-Shock G-2900-2VER, tryb serwisowy. Potem przejdę do porównania tego zegarka z innym modelem, podobnym wielkościowo, oraz przejdę do przymierzenia go na ręku. Mam dość wąski nadgarstek, także będziecie mogli zobaczyć, jak on realnie się prezentuje na ręku. Zatem przejdźmy do trybu serwisowego. Tryb serwisowy w zegarku osiągamy przez jednoczesne naciśnięcie trzech przycisków Adjust, Mode i Forward. Spróbujemy to zrobić. I włączył się. Pierwsze wyświetlenie trybu serwisowego powoduje wyświetlenie wszystkich segmentów wyświetlacza, co pomaga w ocenie, jeżeli na przykład zegarek upadł, nie wszystko się świeci, nie mamy pewności, czy coś powinno się wyświetlać albo nie. Wówczas możemy ten tryb włączyć i zobaczyć, czy wszystkie segmenty wyświetlacza się świecą. Jeśli tak jest, to znaczy, że wyświetlacz jest sprawny. Kolejny tryb to jest tego trybu serwisowego, to jest wyświetlenie części segmentów. A w górnej części wyświetla nam się taka elegancka kratownica. Kolejny tryb to jest wyświetlenie wartości 25, 49 i na dole myślnik 03. W niektórych zegarkach ta górna wartość odzwierciedla numer modułu. W przypadku tego konkretnego zegarka jest bardzo blisko, ale nie do końca, ponieważ moduł w tym zegarku to jest 2548, a nie 49. Spróbuję to pokazać. O, udało się. 2548 tutaj widzimy. Jest. Jest, dobrze. Więc nie jest to numer modułu, ale w niektórych zegarkach właśnie w tym miejscu wyświetla się numer modułu, który został użyty. I kolejne wyświetlenie to będzie już powrót do trybu timekeepingu, czyli standardowego wskazywania bieżącej daty i godziny. Chciałbym Wam pokazać jeszcze dla porównania ten zegarek z zegarkiem, którego ja osobiście używam. Jest to zegarek AWG M100B. No jest to dość dużo bardziej złożony zegarek wyposażony w funkcję Tough Solar oraz Wave Ceptor, czyli zarówno synchronizację, przepraszam, bo muszę złapać ostrość, a nie chce się ta ostrość złapać, gdy dotykam wyświetlacza. O, teraz będziemy mieli ostrzej. Zegarek AWG M100B posiada funkcję Tough Solar oraz Wave Ceptor, czyli Pozwala na synchronizację z atomowym wzorcem czasu oraz pozwala na automatyczne ładowanie akumulatora, który znajduje się w środku przez ekspozycję zegarka na światło. Zegarek G-2900-2VER tych funkcji nie posiada. No niemniej jednak jest to znacznie tańszy model. Jest prawie dwukrotnie tańszy od mojego. No i jak widać, mój jest wskazówkowo cyfrowy, natomiast tamten jest tylko cyfrowy, co jest znacznie tańszy w wykonaniu. Zegarki same w sobie są bardzo podobne wielkościowo. Paski są również podobne, chociaż nie takie same. Pasek w zegarku AWGM 100B jest znacznie cieńszy, przez to jest elastyczniejszy i lepiej układa się do dłoni. Klamerki są prawie identyczne, chociaż w G2900 jest minimalnie węższa. Szlufka w G2900 ma bardzo fajnie tutaj wkomponowane logo G-Shock. Uważam, że to jest taki bardzo ładny smaczek, jeżeli chodzi o tak prosty jeden z podstawowych modeli. Tutaj ładne logo G-Shock na górze w kolorze żółtym. I teraz zobaczmy sobie, jak te zegarki, porównamy je sobie z boku. Spróbuję jeszcze rozpiąć oba te zegarki i pokazać jeden pod drugim. No są w zasadzie, jeśli chodzi o średnicę nadgarstka, do której są dostosowane, są w zasadzie identycznej wielkości. Także ten jest przeznaczony, no widać, typowo dla dorosłych, ten droższy, natomiast ten raczej jest takim, bym powiedział, zegarkiem młodzieżowym. Jeśli chodzi o wygląd przynajmniej, bo nie o funkcję. I wizualnie one w zasadzie są niemal identyczne. Proszę zobaczyć, że osie teleskopów wypadają w zasadzie w tych samych miejscach, czyli zegarki te będą pasowały na dokładnie taki sam nadgarstek. Teraz pokażę je w odwrotnej kolejności. O, proszę zobaczyć. Tak to wygląda. W zasadzie są identyczne, jeśli chodzi o wielkość. Także spokojnie można to założyć nawet na dorosłą rękę, jeżeli jest wąska, a ja taką właśnie posiadam. Jest to nadgarstek około 16 cm obwodu. I teraz go spróbujemy tutaj założyć. O zegarku G2900 przy takim nadgarstku zapiąłem się na szóstą dziurkę. W swoim zapinam się zazwyczaj na piątą i na czwartą, ale to może też wynikać ze zużycia paska, który już ma kilka lat. I tak to wygląda na ręku. Tutaj może tak pokażę. O. Bardzo przyjemny zegarek. Oczywiście dla mnie wygląd jest troszeczkę zbyt futurystyczny i troszeczkę za dziecinny, natomiast jeśli chodzi o funkcję, naprawdę, naprawdę go Wam serdecznie polecam. Także warto rozważyć jego zakup.
Więc jest to naprawdę fajna, fajna propozycja. Byłem naprawdę ciekaw, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, gdy go otrzymałem od kolegi do testów, ponieważ po wyglądzie spodziewałem się kompletnie podstawowych funkcji, a tutaj proszę bardzo. Bardzo, bardzo miłe smaczki, które powodują, że zegarek robi się naprawdę ciekawy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmy Wam się podobały. Jeśli macie ochotę oglądać kolejne filmy z recenzjami oraz omówieniami funkcji zegarków Casio G-Shock, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli chcielibyście się podzielić jakąś wiedzą na temat tego zegarka, zadać pytanie, zapraszam do zadawania ich w komentarzach oraz zapraszam do lajkowania filmu. Dzięki temu będą się troszeczkę wyżej wyświetlały w wyszukiwarkach i więcej osób będzie mogło do nich dotrzeć, a myślę, że one mogą być dla niektórych pomocne. Nie wszyscy lubią czytać instrukcje obsługi, także taki film może być bardzo przydatny, jeśli chodzi o ustawienie tego zegarka. Także do zobaczenia w kolejnych filmach.